Witam was wszystkich na moim kanale. W dzisiejszym odcinku lecimy z kolejnym odcinkiem z, Bra z Clash Royale. Jezus, już mi się myli. Ale dzisiaj gramy challenge'a. Chyba, nie wiem, czy pokazywałem, jak gram, ale chyba nie. Więc mam tak, zero, jeden, sześć jakby winów. Ale oczywiście no, no wiecie, ja to za bardzo nie jestem dobry, więc ja bym tego nie zrobił bez Battle Passa. Tak, kupiłem brat, e, wcale nie za hajs z YouTube'a, tylko po prostu... Dobra, nieważne. Kosztował, jak wiecie, dwadzieścia trzy zeta ponad. No, dobra, trochę przedłużam. O Boże. Może zastanawiam się nad Legend-, Legendary, ale to mi się nie opłaca, że za dwadzieścia trzy złote skrzynka, no. No, no sami sobie możecie, no, powiedzieć, to wam się opłaca. Dobra. Teraz, jeszcze przed otworzeniem, otworzymy Silvera i Gianta. Najpierw Silvera, a po rundzie otworzymy Gianta, więc najpierw Silverik, Dark, Dark to spoko. Dobra, lecimy, trochę przyciszę. A, tak, dzisiaj odcineczek. <laughs> Tam, nie, nie, znaczy no, są święta, wiem, ale no, no po prostu, no, jakby zachciało mi się nagrywać. Ten, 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 arrowsy. Eee, dobra, ej, ja, ja nie zdążę. Ram. Dawaj, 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 dawaj. Eee, dobra. Dobra, jak, ej, to był taki fart. Szybko, szybko, szybko. Ej, mi może wywalić, bo ja nie wiem, czemu mam laga. Eee, tutaj... Nie wiem, czy się op- o, opłaciło się. Dobra, easy. To było takie easy, easy. Oczywiście lag. Mały lag. O nie. No to teraz to wiecie. To już po. Po zabawie. Bo przegrałem już, tak mówiąc teraz. No bo przegrałem, no, no. No patrzcie na to, no patrzcie, co idzie. No może chyba. Chyba nie. No ale i też no nie jest, no, za dobrze, no. No, aj. On i tak się rozpędza. Tak jest. Dobrze jest. Brawo. Dobrze. Ej, nie, nie, no jest git. Git na razie. Oczywiście póki nie ma tego eliksira i tej kontry. To ja nie wiem, co teraz zrobić, naprawdę, bo...
O! Gito, git, git. Yy, teraz postawię Tubestone.
Ode mnie do stołu.
Co?
Ode mnie do stołu.
No czekaj, czekaj, bo ja nagrywam. Czekaj, nie, nie, ja nagrywam teraz. Czekaj, bo do mnie goście przychodzą. Kurna mać. Dobra, yy, teraz to. Easy. Easy peasy. A, dobra. Dobra. Chyba dam radę ich rozwalić. O Jezus. Ile ich tu jest? Znaczy z moi. Bożeż. To jest pogrom. Ej, ja to wygram. A to szczęśliwy chyba odcinek. Proszę, nie teraz Ice. Też nie za dobrze, ale dobra, win. Easy win. Dobra, żartuję, nie easy. Trudny, najtrudniejszy. O nie. Trudno. Trudno. No i super. Koniec. A miało być easy, co nie?
Kim jesteś?
No ja jestem tym. A weź cicho, bo muszę się skupić. Tu. Aj, nie udało się. No i super. Znaczy, nie super. Mhm. O Boże, nie odzywałem się przez chwilę chyba. No i nie. Niestety nie za dobrze. Hmm, może wyrwnę z tego.
To chwilę to wszyscy jedziemy.
Przepraszam was za głos, jak coś. Ja na serio nagrywam. Mam małe problemy. Ale chwilowe pewnie. Zakładam. Dobra, lecę z tym. Lecę. Nie może być inaczej niż win. Please. Ej, no to musi być win, panie. O.
Nie. Nie. No. Obi! Obi! Nie! Jest! Win! O mój Boże. Udało się. <laughs> Ej, ja, ja wiecie, to było nawet ciężkie wygrać. Gość, spoko. Znaczy spoko na rywala. Uuu, Jezus, emocje podskoczyły. Co, szósta minuta. Nie, ja chyba już skończę ten odcinek. sześć minut trwa. Więc tak. Yy, nie wiem, subskrybujcie, lajkujcie kanał. Niedługo sto dwanaście, mam nadzieję. A tu może być legenda. Nie będzie. U, battle do Battle Healera. No i git. Dobry, Giant. Czekajcie jeszcze tutaj. Pyk. Royal Hogs. Git. No, no jestem zadowolony, wygraliśmy. Więc jak mówiłem, subskrybujcie, lajkujcie. Odcinek mam nadzieję, że już niedługo. No i co? Cześć!